Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski, znani z polskiej sceny mediów i show biznesu, od momentu swojego nagłego odejścia z telewizji polskiej nie przestali być w centrum zainteresowania opinii publicznej. Ich kariera medialna wzięła nowy obrót, kiedy postanowili zaangażować się w tworzenie własnego podcastu. Jak donosi magazyn Rewia, ten krok okazał się dla pary dużym sukcesem, co skłoniło ich do dalszego rozwijania tego projektu. W życiu prywatnym Katarzyny i Macieja również doszło do istotnych zmian. Postanowili, że najwyższy czas poszukać idealnego lokum, czytamy w doniesieniach Rewii. Chociaż para jest już po zaręczynach, co ogłosili w emocjonującym nagraniu podsumowującym miniony rok, ich wspólne zamieszkanie nadal pozostawało kwestią otwartą. Początkowy plan przeprowadzki do domu Kurzajewskiego w Starej Miłosnej został porzucony. Przeszkody, takie jak odległość od centrum miasta i szkół dzieci Katarzyny, oraz świadomość, że Maciej mieszkał tam z poprzednią rodziną, sprawiły, że dla Cichopek nie była to komfortowa opcja. Stąd decyzja o pozostaniu Katarzyny w jej mieszkaniu w centrum Warszawy, choć rozwiązanie to miało być tymczasowe. Teraz, jak zdradza osoba z ich otoczenia, narzeczeni pragną dzielić ze sobą codzienność i dać swojej patchworkowej rodzinie zbliżyć się do siebie. Planują znalezienie wspólnego lokum w stolicy, co ma być świadomym krokiem ku zbudowaniu silniejszego związku i zacieśnieniu więzów rodzinnych. Chcą zamieszkać razem w mieście, mieć coś wspólnego. Zależy im, żeby być razem. To szalenie ważne, aby mieć poczucie jedności w budowaniu życia i w radzeniu sobie z przeciwnościami, podkreśla bliska para przyjaciółka rodziny. Ta decyzja świadczy o głębokim zaangażowaniu pary w ich związek oraz w tworzenie stabilnego i pełnego miłości domu dla swoich dzieci, niezależnie od wcześniejszych doświadczeń życiowych. Krok ten, w świetle ich publicznego życia i zawodowych wyzwań, może stanowić ważny moment w ich relacji, demonstrując gotowość do wspólnego budowania przyszłości, nie tylko jako para, ale także jako rodzina. Pomimo trudności i wyzwań, przed którymi stanęli w przeszłości, zarówno w kwestiach zawodowych, jak i osobistych, ich determinacja w dążeniu do wspólnego szczęścia i harmonii w życiu prywatnym jest wyraźnym sygnałem ich wzajemnego wsparcia i miłości.